Paczki, moi drodzy, dzisiaj otwieramy paczki, dzisiaj będziemy otwierać nie wiem ile paczek, ale pewnie będzie ich sporo, ponieważ mam na zamiar otworzyć wszystkie za SBC zaawansowane. Także powinniśmy trafić co najmniej jeden walkout, jeżeli nie trafimy co najmniej jednego, to będę co najmniej zdegustowany tym faktem. Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem oraz oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale z FIFA 20, bo jak żeby inaczej. Także jak widzicie, 4 godziny 30 minut zostało. Ja oczywiście będę robił to SBC na webapie, żeby nie tracić czasu, bo jednak kiedy ja to wypuszczę, pewnie już będzie pełna wersja, ale jeszcze jest 22 września. Jeszcze nie mam pełnej wersji, także dzisiaj będziemy otwierali tylko paczki właśnie tu, żeby widzieć po prostu animację, czy może będzie walkout. Jeżeli nie będzie walkoutu, to będę smutny, a przynajmniej będziecie widzieli, że jestem smutny. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Generalnie zanim przejdziemy do tych wszystkich paczek, to pokażę wam, co trafiłem w paczce za 5000 coinsów, którą dostałem za jakieś wyzwanie. Dzięki czemu zobaczycie, jaki teraz mam skład, ale po prostu przejdźmy może do tej paczki. Ej, co jest? Trafiłem Martiala w paczce za 5K! Yeah! 50 koła, ale to mam na skrzydło już tutaj pewnego ziomeczka. I tak słuchajcie, trafiłem Martiala w paczce za 5000 coinsów, to jest teraz nasz skład, jest Dembele, jest Martial, jest Thauvin, który jest tak genialną kartą, prawda? Thauvin to jest na razie jedna z kart, które mnie mega pozytywnie zaskoczyły. Mamy pierwszą paczkę do otworzenia za 45 tysięcy monet, to jest moja największa paczka, jaką kiedykolwiek otwierałem w tej Fifie. Jeszcze nie trafiłem walkoutu w tej Fifie, także to może być ten moment, w którym to się zmieni. To się może zmienić właśnie teraz. Więc zobaczmy, czy będzie walkout, czy będzie w ogóle, czy się... To chyba nie jest walkout, bo się tak nie zaświeciło, ale jest flaga Portugalia. To jest... Kto to jest? To są ekrany, ale to jest... Pizzi. Znaczy są ekrany... Chyba spoko. Jest to jeszcze Schulz, Torreira. Okej, wiecie co? Spoko. Ło, Schulz jest warty 10 koła. Teraz już na pewno będzie na plus, także... Jednak było warto. No więc słuchajcie, jak sami widzicie, wszystko jest już zrobione. Ostatnie wyzwanie z hybryd narodowych, za co dostaniemy dwie naprawdę duże paczki. Nie pamiętam jak chyba jedna za 50k, jedna za 55, coś takiego, więc coś tu by mogło jednak wylecieć, mimo wszystko. Żeby sobie ulepszyć ten skład, wiecie. No skład jest niby ok, ale może być lepiej, może być zdecydowanie lepiej, także myślę, że przejdźmy do paczki za 55 tysięcy coinsów. Tam są wszystkie karty świecące i czy będzie walkout, czy będzie pierwszy walkout w tej serii? To jest dobre pytanie. I walkoutu chyba nie będzie, ale... Nie ma ekranów, nie ma nawet ekranów i to będzie dost, Jezu, jak zawsze dost, za każdym razem. I znowu Torreira, Piszczek, no karty takie nawet spoko, wydaje mi się, że nie powinniśmy wyjść na minus, ale no mogliśmy wyjść zdecydowanie mocniej na plus. No i ta największa paczka chyba dzisiaj, czyli paczka za 5000 coinsów. Teraz to otwieram ją teraz, no bo nie będę się raczej powstrzymywał, po prostu otwórzmy tę paczkę. Czy mógłbym dostać walkout EA Sports? Proszę was, naprawdę. Pierwszy walkout bym chciał zobaczyć w tej serii. I cóż to będzie? To znowu nie będzie walkout, bo pamiętam, że są ekrany.
SP to będzie Koke chyba, albo Saul? Saul, 85, spoko, 85 karta na pewno coś jest warta. Pamiętam, że walkout jest chyba wtedy, jak jedna lampka się jakby później zaświeci, coś takiego. Ale dobra, Saul bardzo fajna karta. Coś jeszcze może być w tej partii, to jest paczka za 5000 coinsów. Coś jeszcze tu może być. Brandt i Jorginho, i Cazorla, i Areola, i Mata, i Militao. Ile ty kosztujesz? Halo? 20 tysięcy. No i chyba raczej wyszliśmy na pewno na plus. Kozacko. Czyli Saul, Brandt, Jorginho. Czy Brandt, ile Brandt jest wart? Też 20 tysięcy. Czyli my z tej paczki ciśniemy 20, 20. I Saul też za 20. No to 60 tysięcy? Coś tego typu, już na pewno jesteśmy na plus. Kozacko. Dobra, no to lecimy dalej, lecimy dalej, nie możemy zwalniać teraz. No więc jak sami widzicie, wszystko nam się przepięknie po prostu sprzedało. Saul, Brandt, Areola za 7 tysięcy, Militao za 25 tysięcy. Ogólnie wyszliśmy póki co 75 tysięcy na plus, ale zrobimy jeszcze jeden SBC, to będzie ostatnie na dzisiaj, ponieważ na resztę trzeba wbić lojalność, więc wbiję to dopiero jak będzie już premiera i tak wyszliśmy już naprawdę mega na plus, a jeszcze będziemy mieli paczkę za 35 tysięcy coinsów. Jest to SBC 9 żyć. Nie, to nie to SBC. Nie, to to SBC. Czemu jest? Co? No więc jak widzicie, SBC 9 żyć jest już gotowe, dostajemy za to paczkę za 35 tysięcy coinsów. Tak jak mówiłem, wyszliśmy już naprawdę mega na plus, 70 albo 80 tysięcy w górę, więc to jest jeszcze ta paczka. Może będzie walkout, ale nawet bez walkoutów dzisiaj jesteśmy tak naprawdę na plus, że to jest po prostu szok. Więc paczka się otwiera i zobaczmy, czy trafimy coś ciekawego. Czy będzie walkout? Czy to jest walkout? To chyba jest walkout. Jedna się nie zaświeciła. To jest Hiszpania. SPO to będzie albo Isco, albo Silva. Silva, ile on ma? 89? 88 David Silva. Mamy pierwszy walkout. Nie jest to może jakiś, wiadomo, mega walkout, ale chciałem walkout, mam walkout. Także wszyscy powinni być zadowoleni. Nie wiem, ile on kosztuje, z 20 tysięcy, więc wyszliśmy ze 100 na plus dzisiaj. Jestem zadowolony z dzisiejszych paczek, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze zostało nam naprawdę mnóstwo. Jeszcze Sissoko! Ile kosztuje Sissoko? No, Sissoko, 30 tysięcy końców, on jest droższy niż Silva. Więc dobra, wyszliśmy 150 tysięcy na plus, coś tego typu, więc skład będzie zaraz zmieniany i będzie dużo zmian. Będzie naprawdę dużo zmian, także mam nadzieję, że jesteście gotowi, także widzimy się za chwilę. No więc jak sami widzicie, 4000 coinsów na koncie i skład, no można powiedzieć, że no został troszeczkę zupgrade'owany, bo teraz prezentuje się on właśnie tak, jest Ben 1, oczywiście Marcel, którego trafiliśmy z paczki za 5K, Sissoko, którego również trafiliśmy z paczki, Ndombele, Tolisso, Da Costa, Ta, Akanji, Schulz, na bramce Gulashi, będę mówił go Gulashi, nie wiem, tak się mówi, ale ma on 85 overalla, także nie wiem, możliwe, że zasłużył. Jak ktoś ogląda Bundesligę, to może mi napisać, czy zasłużył, czy nie, bo ja nie interesuję się w ogóle. W każdym razie tak wygląda nasz skład. Trzeba przyznać, że w porównaniu z tym, co było przed chwilą, to jest dosyć, dosyć spora upgrade. Zagrałem sobie jedno spotkanie dzisiaj, następne raczej zagramy dopiero... Moment. Następne spotkanie raczej sobie zagramy dopiero jak będzie już cała wersja, czyli kiedy ja to nagrywam za 2 dni, a kiedy wy to widzicie, pewnie akurat właśnie już wyszła, więc dobra. Teraz mamy taki 9 wygranych, 6 remisów i jedna porażka, także no nie najgorzej. Zobaczymy, czy było warto upgrade'ować, czy nie było. Mam nadzieję, że było warto. Także nasz pierwszy oponent na dzisiaj i w sumie ostatni, zagramy dzisiaj jeden taki testowy meczek i cały skład z Francji, tak jest, cały skład z Francji. Nawet ciekawy, no myślę, że nasz jest teraz troszeczkę lepszy po tych upgrade'ach, więc no raczej wydaje mi się, że powinniśmy sobie dać radę, no ale dobra. Nie, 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 Dembele. Dembele. A, to może być gol. <gasps> Dobrze, Gulasz, Gulasz. Ale dobrze to wyjął, ty, bez kitu. To było ciężkie do obrony.
Ben Yedder, szybkie zejście, Ben Yedder, czyżby bramka w debiucie, to musiał być Ben Yedder, po prostu to musiał być on. Piękne, świetne wykończenie, serio. No, jedynie co mnie martwi, że ma mało staminy, bo ma 68, no ale raczej Marcel powinien mu tam jakoś fajnie pomagać, więc fajnie, bramka w debiucie, Ben Yedder. Martial, o, stop, stop, dobrze, Towę. Raz, to miał być fake shot, to miał być tak perfekcyjnie zrobione, że najpierw fake shot, a potem dopiero strzał. Ale błąd w obronie, Boże, to było za łatwe, za łatwe, za łatwe, teraz musi tam wrócić dla koszta albo ktokolwiek. Dembele będzie pewnie podawał. Nie będzie. O kurde. Ale no ładnie nas porobił. 1-1, no. Nikt nie mówił, że będzie, że nie będzie wyrównanie. Że Martial, lecimy do przodu, dobrze, dobrze. Dombele ma... O nie, o nie, znowu Dembele sam na sam. Nie, nie, nie ma opcji. Dobrze, niedobrze, to będzie gol, coś czuję. Ja pierdzielę, no przecież... Przegrywałem 2-1, więc... Kurde, nie chciałem mieć drugiej porażki, no i tak dobrze mi szło, że głupio byłby teraz przegrać ten mecz, zwłaszcza, że mamy nowy skład. Głupio byłby przegrać nowym składem, a na odcinku nie wygram jeszcze ani razu, także no może tak coś... No. Kurde, gość jest naprawdę dobry, to mnie naprawdę martwi, że on umie grać w gry. Dobrze, na zielono, na żółto! Gdyby to było na zielono, to by to na stówę wpadło. Życzę mi powodzenia i wypadałoby ugrać tę drugą połowę, no bo no nie chciałbym przegrać jeszcze z nowym składem, to już w ogóle. Tylko nie ma prawa. Co? Co? Jak mnie gość porobił? W ogóle on serio ogarnia. To jest ten problem, że on umie grać. Gdybym miał lepszy zawodników, na pewno bym więcej przegrywał. To będzie gol chyba. Takie wrażenie, że to może być gol. Bo Jezu, jak łatwo Payet tu wszedł w pole karne, to jest... Tak nie może być. No musiałem trafić na jakiegoś dobrego, nie? No po prostu tak musiało być. Akurat jak nagrywam odcinek, to gram na kogoś, kto ogarnia grę, a ja gram jak gówno dzisiaj totalne, no nie. Martial, musisz, musisz! Ale to było piękne, Martial na 2-2, w ogóle jak mi ta akcja podeszła, cała, wszystko po prostu, nie wiem, ale wszystko wyszło tak jak powinno wyjść, 2-2, Martial, tutaj powiem wam ten nowy trik, nie będę się nazywa chyba coś tam jednonożna ruletka, coś takiego, ale świetnie, lewa noga i 2-2, 20 minut, żeby jeszcze to wygrać, więc lecimy. Martial, tak, musisz! Jaki ten Martial jest odpalony dzisiaj totalnie, 3-2, druga bramka, ale w ogóle to zejście na prawą nogę, to było genialne po prostu, serio. Jeszcze w ogóle jak mi to naszło, bo to miało być zejście tym przekładanką, czy jak to się nazywa. Ale kurde, no Martial naprawdę dzisiaj mi dupę ratuje, no zobaczcie sami, tutaj pyk. Gość nie wiedział, co się dzieje, 2, 3-2. To może być po meczu, to może być, słuchajcie, po meczu podanie, nie... Ben Yedder, no... Jest, dobra. Druga bramka Ben Yeddera, 4-2, wygrywam to spotkanie. Całe szczęście, naprawdę, całe szczęście. Były problemy, ale dwie bramki Ben Yeddera, dwie bramki Martiala. No więc wygrywałem to spotkanie 4-2, co nie zmienia faktu, że nasz przeciwnik był naprawdę mega dobry i serio ciężko się grało, więc tym bardziej się cieszę, że udało nam się to ugrać. Wygrałem pierwszy raz na odcinku, także to też jest kolejny powód do świętowania, więc dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Następny powinien być raczej już z pełnej wersji niż z zamiast z Accessem, bo zostało mi chyba 3 czy 4 godziny, także jeszcze sobie coś tutaj dogram. Dobra, słuchajcie, wiem, że miał być koniec odcinka, ale no nie mogłem się powstrzymać i zrobiłem tę paczkę za 50 tysięcy coinsów i liczę na to, że to będzie nasz drugi i ostatni walkout, bo to jest już koniec odcinka, to w ogóle nie miało się znaleźć, ale znalazłem czas, znalazłem chęci i zrobiłem tę paczkę, więc możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, oczywiście subskrybować też mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, ponieważ ta ostatnia paczka właśnie teraz wlatuje i trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, żeby wleciał jakiś walkout, no bo nie ukrywam, że fajnie byłoby, żebyśmy coś fajnego trafili. Czy będzie walkout? To jest dobre pytanie. Jest walkout, jest walkout, uwaga. Anglia to będzie chyba Kane, prawda? Harry Kane, słuchajcie, <laughs> Harry Kane. Tego właśnie było mi potrzeba, takiego solidnego walkoutu, 89 overall, no i było warto zrobić tę paczkę, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze raz, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, oczywiście też subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami, ale też nie koniec, bo jeszcze przecież może być coś jeszcze w tej paczce, może być drugi walkout, może być ktoś jeszcze i oprócz niego będzie Icardi i Ramsey. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.